Za owczarnią, za górami, tańcowała Juliana z huzarami, tańcowała Juliana z huzarami. Tańcowała i płakała, tego ja też, tego ja też.
Stoiska z rękodziełem, warsztaty, ludowa muzyka, świąteczne przysmaki oraz różnego rodzaju artystyczne propozycje. To wszystko znalazło się na sobotnim ciechanowskim jarmarku wielkanocnym.
Można mówić tutaj o inicjatywie tych osób, które tu przez tą ulicę codziennie przechodzą, które tu handlują i dobrze, że tego typu oddolne inicjatywy mieszkańców się pojawiają. Miasto tego typu wydarzenia wspiera i myślę, że liczność, tak duża obecność mieszkańców Ciechanowa już na samym początku, na otwarciu tego jarmarku pokazuje, że jest potrzeba ze strony Ciechanowian.
To pierwsze tego typu wydarzenie organizowane na deptaku, ale jak zapewnia prezydent miasta, nie ostatnie.
Myślę, że częściej trzeba organizować tego typu wydarzenia, nie tylko okazjonalnie z okazji świąt. Planowaliśmy w tym roku jarmark z okazji pożegnania lata i jarmark bożonarodzeniowy jeszcze. Natomiast myślę, że jestem pod wrażeniem tej licznej obecności mieszkańców. W związku z tym na pewno jeszcze do kalendarza dołożymy kilka takich wydarzeń weekendowych.
Na straganach rozstawionych wzdłuż ulicy Warszawskiej każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Widziałem jakieś ciekawe piwo, nie nasze tu lokalne, ale też swojej roboty, można tak powiedzieć, rękodzieła. A też widać, że one pochodzą stąd, z Ciechanowa. To jest twórczość naszych lokalnych artystów, więc też jestem pod wrażeniem. No i wszystkie te wyroby świąteczne, które są związane z okresem, w którym jesteśmy.
W ubiegłych latach jarmarki odbywały się w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki. W tym roku po raz pierwszy impreza była organizowana wspólnie przez miasto i powiat.
Od lat zabiegałam, żeby takie jarmarki świąteczne były wspólne, bo Powiatowe Centrum Kultury organizowało jarmarki wielkanocne, bożonarodzeniowe na naszym dolnym parterze w kawiarni artystycznej. I było duszno, było ciasno, a zainteresowanie ogromne i zawsze marzyłam o tym, żeby w Ciechanowie było tak, jak w innych miastach w Polsce i w Europie, jak w Krakowie, w Warszawie, w Wrocławiu, kiedy po prostu wychodzi się z produktami i spożywczymi, i artystycznymi, i rzemieślniczymi w przestrzeń miast. I nareszcie w tym roku organizuje to samorząd miasta, powiatu i kupcy. I impreza naprawdę jest duża, szeroki wybór towarów, bardzo się z tego cieszymy. Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki wsparło tę imprezę artystami z Ludowego Zespołu Artystycznego Ciechanów, naszą kapelą oraz nagłośnieniem i sceną. Pracuje dzisiaj kilkoro naszych osób. Wspólnie można więcej, piękniej, bardziej bogato.
Wesołych świąt!